Sąd, tak jak powiedziałem, zaplanował na dzień dzisiejszy wydanie wyroku, jednakże na podstawie artykułu 409 Kodeksu Postępowania Karnego sąd postanawia wznowić przewód sądowy w celu uzupełnienia materiału.
Myślę, że to jest informacja wystarczająca. Ja nie chciałabym tutaj komentować tego orzeczenia, no ale nasze zastrzeżenia do biegłych, którzy dotychczas tutaj sporządzali opinie, one zostały zgłoszone i ustnie, i na piśmie. Sąd zadecydował, no, że prawdopodobnie ta opinia jest niejasna, niepełna, być może można jeszcze coś w tej sprawie nowego zrobić. I myślę, że liczę na to, że biegli, którzy zostaną ewentualnie powołani, którzy będą uzupełniali opinię, no to będą to nowe osoby, no i oczywiście nie będą podlegały instytucji, która nas oskarża.
Ale czy to znaczy pani się spodziewa, że to będą...
Oskarża, przepraszam, oskarża osobę lustrowaną, ale już
Czyli pani mecenas, czy to znaczy, że pani się spodziewa, że będą nowi biegli, czy ci sami biegli będą uzupełniać opinię?
trudno mi powiedzieć, sąd się tutaj w tym zakresie nie wypowiedział i nie chciałabym tutaj za sąd się wypowiadać. Poczekamy.